A dzień dobry, dobry wieczór, cześć mamy i taty. Dzisiaj taki temacik na tapet biorę. Wypalenie rodzicielskie, bo tak dużo słyszy się o wypaleniu zawodowym, o tym, że y, pracownicy, zwłaszcza ci korporacyjni, to są tacy zmęczeni, bo mają te oczekiwania, deadline'y i, y, i są takimi duitami i, i zwyczajnie tak mało mają. Wydaje mi się, że y, to narzekanie jest często nieuzasadnione, bo korporacje dbają o to, żeby mieli jakieś dodatkowe świadczenia, żeby mieli jakieś zapewnione na przykład leczenie w, poza N F Z-em, opłacają im takie karty do różnych prywatnych sieci przychodni, opłacają im często siłownie. Dużo częściej organizują wyjazdy integracyjne i doskonale o tym wiemy, bo raz, że z opowiadań, a drugi, druga rzecz jest taka, że Paweł też prowadzi różne szkolenia czy integracje i naprawdę są doceniani i często się mówi właśnie o wypaleniu zawodowym, jacy to oni są biedni, a jeżdżą sobie na wycieczki, jeżdżą sobie pa- na parodniowe wyjazdy, szkolenia po hotelach, gdzie generalnie balują do upadłego i narzekają, że są tacy zmęczeni, mają darmowe szkolenia, gdzie na przykład nauczyciele muszą to wyżebrać często. Natomiast jeżeli chodzi o... ale nie mi to oceniać, na co ktoś narzeka, bo narzekanie jest naszym wyborem i to my decydujemy, czy narzekamy, czy nie narzekamy, czy cierpimy, czy nie cierpimy. To my decydujemy, kim się otaczamy, jakie mamy relacje, o co dbamy, czy dbamy o relacje, czy racje i tak dalej. To generalnie życie to jest pasmem naszych wyborów i trzeba sobie wreszcie to uświadomić, moi drodzy. Natomiast o wypaleniu rodzicielskim mówi się tak mało, nawet wśród rodziców zdrowych dzieci i okazuje się, że w Polsce my mamy bardzo duży odsetek wypalonych rodziców wśród rodziców zdrowych dzieci, a co dopiero naszych pozaburzanych, <laughs> naszych nie do końca normalnych. Jakkolwiek nie zabrzmiałoby to dziwnie, bo czymże jest norma. Natomiast y, o nas się mało mówi, o nas rodzicach dzieci autystycznych. Zwyczajnie też jest tak, że my jak dostajemy diagnozę, to nam się mówi, daje nam się papiery, daje nam się jakieś orzeczenia, ale instrukcji obsługi do dziecka nikt nie przyczepia. I musimy się same, same sami domyślać, jak to wszystko obsłużyć.
Kiedy do pralki, zmywarki czy innego komputera mamy do, dołączoną dużą książkę z przepisami, jak, co, gdzie nacisnąć i co w razie i tak dalej. I nawet dostałam niedawno nowy telefon i nie wiedziałam, jak go zrestartować. I zwyczajnie wpisałam w internety i wujek Google mi podpowiedział. Natomiast z dziećmi nie ma tak easy, że wpisujesz, co zrobić, gdy dziecko to i tamto, i wujek Google nie podpowiada. Co za wybryk losu, no nie? Że jeszcze nawet A I nie, nie, nie wszystko wiedzą na temat nas, naszych dzieci, wychowania i tak dalej. I teraz zobaczcie, my też wśród, wśród rodziców dzieci autystycznych jest też dużo samodzielnych mam czy samodzielnych ojców, bo ta druga połówka, choć trudno mówić, czy to rzeczywiście połówka, bo połówka oznaczałaby pewnego rodzaju dopasowanie. A to się okazuje, że to nie jest dopasowanie. Tak też mnie czasem śmieszy, jak niektórzy mówią, że mają partnera czy partnerkę. Partnerstwo to też jest bardzo skomplikowana sprawa, więc uważajmy na słowa. Czy ta druga osoba, która tu przychodzi się żywić do domu, <laughs> czy rzeczywiście jest partnerem. Yy, Tutaj jest właśnie bardzo dużo samodzielnych mam, bardzo dużo wykluczenia, jeżeli chodzi o rodzinę, wykluczenia społecznego i tej takiej y, oceny, którą świat sobie pozwala, a, a może nawet nie świat, tylko inni ludzie y, pozwalają sobie nam darować, kiedy tylko mają ochotę, a nie wychowane dziecko, a głośne, a takie, a siakie. Naprawdę myślę, że większość społeczeństwa, mimo tych wszystkich dni świadomości, autyzmu, debilizmu i tak dalej, nie uświadamia sobie, jak naprawdę często jest ciężko, a, a często jest ciężko, a zazwyczaj jest po prostu do dupy. I w zależności od tego, co wynosimy z domu, od tych wzorców i przekonań, które ze sobą niesiemy, my zwyczajnie nie radzimy sobie z tym wszystkim. Często jeszcze y, jesteśmy narażeni nie dość, że na wykluczenie społeczne, to też jeszcze y, na taką przemoc finansową, którą się jakby stosuje wobec nas, bo te wszystkie świadczenia, które musimy wyszarpać y, za to, że zostajemy z dzieckiem w domu, y, są zwyczajnie niewystarczające na to, na to, żeby żyć godnie i po człowieczemu, tak naprawdę po ludzku, żeby wszystko opłacić, żeby zapłacić za terapię, za leczenie, za przejazdy i za setki jeszcze innych rzeczy.
E, I jak tu godnie żyć i jak tu mieć dobre mniemanie o sobie i wysokie poczucie wartości. Kiedy na przykład nie możemy sobie pozwolić, bo jesteśmy samodzielnymi mamami, nawet na to, żeby nasze dziecko wyjechało na dwutygodniowy turnus. Po pierwsze dlatego, e, że te turnusy, e, tych turnusów dla naszych dziwnych dzieci jest mało, a po drugie dlatego, że jak są, to często są e, poza naszą sytuacją ekonomiczną, po prostu są za drogie, żeby móc sobie pozwolić na to. Już nie mówię o tym, że y, często musimy się szarpać z tym, czy kobiety muszą się szarpać, bo ja jednak mam y, luksus posiadania partnera, partnerującego, towarzyszącego mi w życiu. Natomiast są też takie samodzielne mamy, myślę, że rzadziej tatusiowie, którzy muszą jeszcze wyszarpać przed sądem parę groszy od drugiego rodzica, który z momentem rozwodu wydaje mu się, jakby się rozwiódł i z matką, i z dzieckiem. Paranoja. I teraz jak tu nie pierdolnąć w tym wszystkim? Kiedy nie wspiera nas społeczeństwo, nie wspiera nas system, nie wspiera nas szkoła, nie wspiera nas lekarz, nie wspiera nas psychiatra, kolejki są długie, kasa jest jaka jest, jest zwyczajnie chujowo. I czasem przychodzimy do domu i chętnie zakopałybyśmy się pod kołdrę albo wlazły pod łóżko i nie wychodziły, zamroziły się tam, bo zwyczajnie bywa chujowo. A do psychologa czeka się latami. A na terapię za pieniądze nas nie stać. Albo trafimy na chujowego psychologa, który traktuje nas jak swój osobisty bankomat. I, i jak tu nie popękać? Drogie mamy, jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczkami towarzyszącego partnera, to myślę, że potrzebujecie raz angażować go do opieki nad dzieckiem, ale dwa, angażować ich do bycia domownikiem, a nie tylko gościem hotelowym. Musicie mu uświadomić, że ten, który tu przychodzi na posiłki po ciężkiej pracy, To nie jest obcy, to nie jest U F O. On jest tak samo tutaj mieszkańcem, a nie bywalcem. Facet naprawdę może włączyć pralkę, zmywarkę. Włożyć do zmywarki i wyjąć ze zmywarki. Może, naprawdę. Są tacy. Facet umie uruchomić odkurzacz. Można go tego nauczyć. Wbrew powszechnym przekonaniom. Może umyć kibel i wannę. Jak się odpowiednio wytresuje, to może być w tym naprawdę zajebisty. Faceta można nauczyć prasować, gotować i robić zakupy. My nie jesteśmy dziewczyny wielbłądami, które muszą z tymi siatami, z tym plecakiem, yy, bo yy, żeby zwyczajnie odciążyć naszego pupila. O macierzyństwie tak się mówi, że to są nasi milusińscy, pociechy nasze. A co my mamy powiedzieć, mamy dzieci autystycznych? Drogie mamy i taty. Mamy, nie bójcie się prosić o pomoc. Nie dajcie sobie wchodzić na głowę. Bądźcie zdrowo egoistyczne. Żadna z nas nie urodziła się po to, żeby zapierdalać w tym domu jak w kieracie. Żadna z nas nie marzyła, że będzie siedzieć w domu i zostanie kurą domową, która będzie przewijać pampersy, uczyć liter i że to będzie trwało nie trzy, pięć, siedem lat, tylko dwadzieścia, trzydzieści, a może i pięćdziesiąt. Uczcie się prosić o pomoc. Tata to nie mebel. Babcia i dziadek też mogą zabrać na wakacje. Nie tylko zdrowe dzieci. Te dziwne też mogą. Na twoich warunkach. Nie bójcie się wstawiać granic światu. Granice to nie mury, że my się odgradzamy od świata, ale takie mosty, na które my wpuszczamy coś, kogoś albo nie wpuszczamy. I to jest naszą decyzją. Mamy wypalone, mamy autystyczne. Rozwój to jest nasza droga do lepszego życia. Wiedza otwiera nam oczy. Granice pozwalają nam się nie rozpękać. Nie liczcie na to, że ktoś przyjdzie i pogłaszcze was po głowie, bo inni ludzie też się uczą, jak się nie rozpękać.
Nie bójcie się wyszarpywać z systemu dowozów, terapii, zajęć, wszystkiego tego, co wam się należy. Jak dziecko jest w placówce te trzy, pięć, siedem godzin, róbcie coś dla siebie. Zmieńcie dietę, wysypiajcie się. Dbajcie o siebie, bo nikt o was nie zadba. To wy musicie włożyć maskę tlenową, jak pokazują w samolocie. Bo jak stracicie siły, waszym, dzie- waszym dzieckiem <laughs> nikt się nie zajmie. Jak padniecie na ryja, to będzie wam bardzo trudno wstać. Bo upadanie jest ludzkie, ale nie nadludzkie. Nauczcie swoje dzieci, że macie prawo do pięciu, dziesięciu, piętnastu, w zależności od możliwości, minut wypoczynku i że jak usiądzie i pokoloruje kolorowankę, to świat się nie skończy. Idźcie do koła gospodyń wiejskich, idźcie na matę, idźcie, zróbcie coś ze sobą, róbcie na drutach, rozwijajcie swoje pasje. To będzie taką małą ucieczką od tego świata, który nie zawsze jest tęczowy i kolorowy. Mam z depresją, której się nie diagnozuje <laughs> u mam dzieci autystycznych, wypalonych często. Jest ogromne mnóstwo. Dbajcie o siebie, dbajmy o siebie nawzajem. Twórzmy przestrzenie rodziców dzieci autystycznych, bo rozmowa z inną mamą dziecka autystycznego to jest rozmowa ze swoim. In, kiedy inni patrzą na ciebie jak na tą z Marsa, to mama, druga mama dziecka autystycznego zrozumie cię jak druga ziemianka. Łączmy się, bo w kupie siła. Miłości do samej siebie, zdrowej miłości. To, że zadbam o swoje granice, nie będę dostępna na każde zawołanie innych ludzi, bo zwyczajnie nie mam siły. Nie będę się uśmiechać, kiedy jest mi smutno. Nie będę pomagać, kiedy sama jestem wyczerpana. Nie będę odbierać każdego telefonu i dowozić każdej paczki na czas. To jest moja zdrowa miłość do siebie. Zrozumcie to. My jesteśmy nauczeni bycia ogólnodostępnymi.
Skończmy z tym. Trochę miłości do siebie, szacunku do siebie. Dużo dobrego.